Cześć, witam serdecznie. Łukasz Rybski, portal Polonia1920. Zapraszam do krótkiego omówienia formy naszych juniorów. W środę w Bydgoszczy na stadionie Marszałka Piłsudskiego przy ulicy Sportowej 2 w Bydgoszczy odbyła się pierwsza runda Młodzieżowych Indywidualnych Mistrzostw Pomorza. No, wróciło to, co niektórzy kochają, szczególnie awangarda żużlowa. Kadłubowe rozgrywki, gdzie zawody potrafią trwać do 4 godzin, biegi są przeciągane do granic możliwości, odbywają się niejednokrotnie w niepełnej obsadzie. No i nie inaczej było w Bydgoszczy. Na Sportowej w środę nie dojechali zawodnicy Wybrzeża Gdańsk, także zamiast 16 zawodników oglądaliśmy jedynie 13. Jak wypadli nasi juniorzy? Trzech z nich zdobyło po 11 punktów, a byli to Franciszek Karczewski, Bartosz Nowak, Emil Maroszek. Co ciekawe, o miejscu na podium, tak, o zwycięstwie, o drugim, trzecim miejscu decydowało losowanie. Każdy wygrał z każdym, każdy z nich miał po 3 zwycięstwa, jedno drugie miejsce. A jako że po 16 biegu już wcześniej nad Bydgoszczą przeszła ulewa, burza, wichura, zawody postanowiono zakończyć po czwartej serii startów. Także cała trójka, 11 punktów, 3 zwycięstwa i jedna dwójeczka. Czwartym żużlowcem bydgoskiej Polonii, który wziął udział we wczorajszym, mówię wczorajszym, nagrywam w czwartek, we wczorajszych zawodach, we wczorajszym turnieju był Hubert Gąsior. Hubert Gąsior wystąpił w 4 biegach, zdobywając 2 punkty i w tym defekt, jeden defekt. Trzeba też dodać, że Hubert Gąsior niestety ten defekt przytrafił mu się w trzyosobowym biegu, który był obsadzony w trzyosobowym składzie. No niestety. To pokazuje, że no mamy problem z juniorami i nie oszukujmy się, Huberta Gąsiora nie będzie z nami do końca sezonu na wypadek, gdyby odpukać Oliwier Buszkiewicz nie mógł startować przez najbliższy czas. A powiem szczerze, niepokoi mnie troszeczkę ta cisza wokół Oliwiera. Były lakoniczne informacje, że niby nie ma złamań, ale jeszcze jest w szpitalu, że czekamy na diagnozę, musimy poznać szczegółowe wyniki badań i dopiero wtedy w tym tygodniu Oliwier miał wrócić do domu, na razie cisza. Różne newsy do nas dochodzą, natomiast nie chcę tutaj siać plotek i nie są to potwierdzone informacje, a mówię, my się nie zajmujemy plotkami, jeżeli coś będzie oficjalnego, to dopiero do tego możemy się odnieść. Niemniej, W przypadku braku, najważniejsze jest to, że teraz nie mamy Oliwiera Buszkiewicza. Nie mamy naszego najlepszego juniora, nasz najlepszy junior pauzuje z powodu kontuzji. Kto za niego? Czyżbyśmy witali Jakuba Pocztę? Najprawdopodobniej kierunek rzeszowski, tak? Tak mówiono w kolegium żużlowym, że gdyby się coś stało, jest podobno jakiś Gens deal, gdzie Rzeszów w zamian za wypożyczenie Majewskiego oferuje nam jednego swojego juniora. Jeżeli już miałbym kogoś brać, osobiście wolałbym Jakuba Pocztę. Zawodnik jest najbardziej utalentowany z tych, którzy pozostali do wzięcia, a być może twardy tor będzie mu sprzyjał. No nie wiem. Na ten moment źle to wygląda. Wygrał Franek Karczewski. Franek Karczewski zdobył 11 punktów. Przyjrzyjmy się startom Franka Karczewskiego. Otóż Franek Karczewski w swoim pierwszym starcie pokonał Bartka Nowaka w czteroosobowym obsadzie, to był bieg czwarty. W ósmym biegu, w swoim drugim starcie również wygrał, natomiast przeciwnicy nie rzucali na kolana. Wystartował Miller, Duchiński, Szaszewski. No i to zawodnicy, którzy dopiero stawiają swoje pierwsze kroki na żużlowym torze. Franek Karczewski musiał to wygrać. W biegu dziewiątym Franek Karczewski poniósł pierwszą swoją i jedyną porażkę z Emilem Maroszkiem. Co ciekawe, młody adept żużlowego rzemiosła okazał się lepszy od zawodnika, który już ma w stosunku do Emila oczywiście kolosalne doświadczenie ligowe i nie tylko. No i to jest taki mały kamyczek do ogródka Franciszka Karczewskiego, ponieważ w takiej stawce Franek powinien wygrać te zawody w cuklach. Nie zrobił tego. Natomiast w tym biegu pokonał Oskara Rumińskiego. To jest tak naprawdę obowiązek moim zdaniem to był. No i w swoim ostatnim starcie, w przedostatnim biegu, czyli biegu numer 15, Franek Karczewski pokonał Afelta z Torunia oraz, <clears throat> przepraszam najmocniej, oraz Huberta Gąsiora z bydgoskiej Polonii. Hubert Gąsior przyjechał ostatni w trzyosobowej stawce. Także jakbym ocenił Franka Karczewskiego? Wygrał, pokonał tych, których miał pokonać, natomiast przegrał z naszym talentem Emilem Maroszkiem. Z jednej strony się cieszę, bo Emil Maroszek to jest nadzieja, jedna z nadziei bydgoskiego Speedwaya, natomiast z drugiej strony Tak jak powiedziałem, Franek Karczewski powinien takie biegi, takie turnieje wygrywać w cuklach. No, oby się chłopak odbudował, bo będzie nam bardzo potrzebny. Pod nieobecność Buszkiewicza to na jego barkach spoczywa odpowiedzialność za wynik formacji młodzieżowej, zarówno w biegu juniorskim, jak i w pozostałych dwóch biegach, gdzie będzie startował przeciwko żużlowcom przeciwnika. Dobrze. Drugie miejsce Bartosz Nowak. Bartosz Nowak, wypożyczony junior w zawodach juniorskich reprezentuje Polonię Bydgoszcz, natomiast w zawodach ligowych wypożyczony do Orła Łódź, do pana Skrzydlewskiego. Jak jeździł Bartek Nowak? Bartek Nowak w pierwszym biegu przegrał z Frankiem Karczewskim, w pierwszym swoim biegu oczywiście, ale pokonał następujących zawodników. Moment, tylko sobie przewinę, bo byłem na klasyfikacji, już mam. Więc Bartosz Nowak pokonał Ksawerego Słomskiego i Borysa Słomczewskiego. Bardzo podobnie brzmiące nazwiska, od Słomy obaj, taki żarcik prowadzącego. Także no, przegrał z bardziej doświadczonym zawodnikiem, natomiast pokonał tych, których miał pokonać. Bartek startował z czwartego pola, nie dał rady zamknąć Karczewskiego w biegu czwartym. W biegu kolejnym wygrał. Wygrał z Emilem Maroszkiem, wygrał z Kawczyńskim oraz wygrał z Hubertem Gąsiorem. No plus za tego Emila Maroszka, natomiast nie oszukujmy się, faworytem tej konfrontacji był Bartosz Nowak, także pojechał swoje. Na plus, że pokonał talent, wydawałoby się talent toruński, którego już też eksperci telewizyjni nie tylko odtrąbili, że to będzie następca toruńskich juniorów, tak, czyli braci Pulczyńskich, Pawła Przedpełskiego, wcześniej Ząbika czy Miedzińskiego, kontynuator toruńskiej szkoły żużla. Na razie wstrzymałbym się z tymi zachwytami, niech chłopak jeździ, coś pokaże. Ale fajnie, że Bartek Nowak go pokonał. W 12. biegu wystartowało tylko dwóch zawodników. Przeciwnikiem Bartka Nowaka był Duchiński, no i Bartek bez problemu go ograł. Bieg 14 w trzyosobowej stawce. Bartek również pewnie dowiózł 3 punkty i tak samo jak w przypadku w biegu 12 nie miał wymagającej obsady. Pokonał takich zawodników jak Damian Miller oraz Jakub Breński.
4 starty, porażka tylko z Frankiem Karczewskim. Na pewno to nie jest dla niego wstyd. Ale cieszymy się, że mamy juniora, który też jeździ. Szkoda, że nie w lidze w barwach Polonii. To taki mój komentarz. Trzecie miejsce, trzecim polonistą, któremu przypadło trzecie miejsce, ale trzecim zawodnikiem, który zdobył również 11 oczek, jest Emil Maroszek. I już w pierwszym biegu Emil, no to jest dla mnie fenomen tych zawodów, pokonał Mateusza Felta. W trzyosobowej stawce wygrał ten bieg. Duży plus dla młodego juniora Polonii. W swoim drugim starcie przegrał z Nowakiem, ale pokonał Kawczyńskiego i Gąsiora. Także no też plus dla tego Kawczyńskiego, o którym przed chwileczką mówiłem. Fajnie, fajnie się patrzy na jazdę młodego Maroszka. Szkoda tylko, że nie będzie, szkoda tylko, że przepisy tak, a nie inaczej podchodzą do startu juniorów, zawodników młodzieżowych, że jednak liczy się data dzienna urodzin, a nie rocznikowo, bo jeżeli rocznikowo, to mielibyśmy już pociechę z Emila. A tak musimy czekać do następnego sezonu. W biegu dziewiątym Emil Maroszek pokonał sensacyjnie Franka Karczewskiego, sensacyjnie na papierze, ale patrząc na poczynania obu zawodników, wcale to takie sensacyjne nie było. W pokonanym polu oczywiście, w pokonanym polu zostawił również Rumińskiego, który też już ma większe doświadczenie jazdy na ligowych torach, oraz młodego Breńskiego. No i w 13. biegu trzyosobowa stawka, pewne zwycięstwo polonisty, który pokonuje Kacpra Szarszewskiego i Ksawerego Słomskiego. Także Emil Maroszek, czekamy na Ciebie. Oby zdrowo i bez kontuzji. No i na koniec czwarty z naszych zawodników, 13., najsłabszy, Hubert Gąsior. Hubert Gąsior tak naprawdę nikogo nie pokonał Hubert Gąsior. W drugim biegu w trzyosobowej stawce przegrywa z Millerem i Rumińskim. W kolejnym starcie jest czwarty za Nowakiem, Maroszkiem i Kawczyńskim. No tutaj akurat jest usprawiedliwiony, bo żużlowcy, zawodnicy zdecydowanie lepsi od niego, bardziej doświadczeni. W biegu 10. w trzyosobowej stawce z Szarszewskim i Borysem Słomczewskim Hubert Gąsior nie dojeżdża do mety, notuje defekt. Kogo, Hubert, chcesz pokonywać, jeśli nie takich zawodników? To jest pytanie do Ciebie.
Dobrze, że nie, szkoda w sumie, że nie było Tyburskiego, bo można było punkty porobić. No niestety Tyburski to jest sam w sobie postacią ikoniczną, można powiedzieć, by nie powiedzieć, że kabaretową. Może nie byłbym taki złośliwy, gdyby nie bezczelne zachowanie tego zawodnika w majowym pojedynku w Gdańsku pomiędzy Wybrzeżem a Polonią. No i w swoim ostatnim starcie, również trzyosobowym, przyjeżdża do mety trzeci, przegrywa z Karczewskim i Afeltem. No tutaj można powiedzieć, że też nie miał nic do powiedzenia, gdyż zawodnicy byli zdecydowanie lepsi. Wniosek? Krótkie, krótkie wnioski. Cieszy postawa Maroszka, Emila Maroszka, który niestety nie wspomoże nas w tym sezonie ze względów regulaminowych. Cieszy postawa Bartosza Nowaka, który niestety też ligowo nas nie wspomoże, ponieważ jest wypożyczony do Orła Łódź. Swoje w tych zawodach zrobił Franciszek Karczewski, chociaż ja mówię, będę się tego trzymał, powinien to wygrać z kompletem punktów w tej obsadzie. I na tego zawodnika już trzeba chuchać i dmuchać, bo w tym momencie to jest jedyny pewny punkt, jedyny tak naprawdę formacji juniorskiej i w tym wypadku też pewny, dajmy na to. No i Hubert Gąsior. Hubert Gąsior, no chyba nikt nie wierzył w to, że Hubert Gąsior będzie zbawcą Polonii. Co prawda 2 punkty z bonusem w pierwszym swoim starcie w pojedynku przeciwko Wybrzeżu Gdańsk. No ale nie oszukujmy się. To nie będzie wzmocnienie i nie ma na co liczyć na rywalizację Huberta z przeciwnikami w ligowych zmaganiach. Także chuchamy i dmuchamy na Karczewskiego, czekamy na zdrowego Buszkiewicza, a jak nie, trzeba będzie wypożyczyć jakiegoś juniora. Partnerem naszego kanału jest Speedway Manager, prawdopodobnie najlepsza gra żużlowa, najlepszy żużlowy menadżer online. Ja zapraszam Was na nasze socjale Polonia1920, Facebook, Instagram, Twitter. No i na naszą stronę internetową www.p1920.pl. Dziękuję, żegnam, Łukasz Lipski.